W Szpitalu Wojewódzkim imienia Świętego Łukasza w Tarnowie uroczyście otwarto wyremontowany blok porodowy. Po modernizacji obiekt stanowi jedną z najlepiej wyposażonych porodówek w województwie małopolskim. Koszt inwestycji to blisko trzy miliony złotych.
Mamy nowo wyremontowany blok porodowy, który odpowiada światowym standardom opieki okołoporodowej. Do dyspozycji pacjentek są trzy sale wyposażone we wszystkie urządzenia ułatwiające i przyspieszające poród. Opiekujemy się pacjentkami już od początku ciąży, to znaczy funkcjonuje przy oddziale szkoła rodzenia, gdzie pacjentki przygotowują się do porodu oraz uczą opieki nad noworodkiem. Pacjentki rodzą w dowolnie wybranych pozycjach, najczęściej w pozycjach wertykalnych, na krześle porodowym oraz w wannie porodowej. Na życzenie pacjentki przy porodzie uczestniczy najbliższa rodzina, najczęściej jest to ojciec dziecka. W celu zniesienia bólu okołoporodowego stosujemy psychoprofilaktykę, imun, imersję wodną, muzykoterapię. Proponujemy tak samo urządzenie Mama Tens, które jest pomocne przy dokuczliwych bólach krzyżowych. Stosujemy analgezję wziewną gazem rozweselającym oraz znieczulenie zewnątrzoponowe. Po urodzeniu dziecka stosujemy kontakt skóra, skóra do skóry. Pępowinę najczęściej przecina ojciec dziecka. Po zakończeniu porodu pacjentki przebywają na salach dwuosobowych. Każda sala ma własny węzeł sanitarny. Istnieje również sala poporodowa, gdzie jest możliwość, że całą dobę przebywa z pacjentką, z nowonarodzonym dzieckiem ojciec.
Doskonałe wyposażenie bloku porodowego sprawi, że nie tylko znacząco wzrośnie jakość usług świadczonych przez personel, lecz także pomoże pacjentkom w aklimatyzacji w funkcjonalnych i przestrzennych salach.
Ścigamy się z wręcz zachodnimi czy amerykańskimi <laughs> standardami, łącznie z tym, że mamy salę cięć cesarskim wyposażoną w bezdotykowe, bezdotykową myjnię dla lekarzy i sala cała cięć cesarskich tak samo jest wyposażona w najnowocześniejsze urządzenia. Cała wyłożona jest łatwo zmywalnym materiałem, bardzo dobrze można to wykorzystać do utrzymania czystości i do utrzymania standardów właśnie higienicznych. No i oczywiście cały blok porodowy i cała sala poporodowa dla pacjentek wyposażona jest w najnowocześniejsze urządzenia i najnowocześniejsze łóżka porodowe. Pacjentki mają dużo udogodnień do odbywania porodu. Są tam worki sako, piłki, jest, są łazienki, które są wyposażone w natryski, gdzie można skorzystać z imersji wodnej. No oczywiście jest tak samo wanna do odbywania porodu w wodzie i to jest, myślę, taka najfajniejsza rzecz, którą pacjentki, z których, z której pacjentki mogą korzystać, dlatego że niekoniecznie muszą akurat rodzić do tego, do tej wanny, ale mogą oczywiście tam odbywać całą taką relaksacyjną część porodów, tych takich najbardziej momentach krytycznych, czyli wtedy, kiedy są zmęczone, kiedy potrzebują troszkę odpoczynku.
Zakończona modernizacja bloku porodowego to doskonała wiadomość dla mieszkanek regionu tarnowskiego, które będą mogły korzystać z kompleksowej opieki w najwyższym standardzie leczenia.
Powiem z satysfakcją, że ten dwudziesty pierwszy wiek jest we wszystkich naszych jednostkach. Co prawda nie wszędzie mamy tak dobrze zarządzających jak tutaj w Szpitalu Świętego Łukasza. Niemniej jednak to, co padało tutaj pytanie, w tej chwili jesteśmy na oddziale tak zwanej nielimitówki, więc możemy sobie życzyć, aby z dwa tysiące dziesiątego roku ilość dzieci z powrotem wróciła do tysiąca pięciuset, co jest nie tylko satysfakcją dla nas wszystkich, że Małopolska rośnie w sile i rodzi się więcej dzieci, ale również powiem wprost, jest to małe co nieco dla szpitala. A warunki, jakie w tej chwili tutaj są na porodówce, trzeba przyznać, że są numer jeden i, i, i możemy powiedzieć, no jest cool.